Część, bo jakiś tam maksymalny czas mi wytracono. A i nie wiem, na co skończyłam. A, tutaj będzie sypialnia na tym drewnie. Tu będzie sypialnia. No i tak to wygląda. No co? Mi się to podoba. Ten dom nie jest jakiś piękny, ale jeszcze jak go ozdobimy. Ja później sobie będę, może tutaj sobie dam troszeczkę różowej wełny, także to będzie ładny domek. Ale to myślę, że już nie dzisiaj. Dzisiaj Was tylko oprowadzę, pokażę, jak to tutaj u nas jest. A w następnych odcinkach będę Wam pokazywała i tak dalej, i tak dalej, więc no. Tak to wygląda. Okej. Lecimy dalej. Tutaj z tamtej strony i z tej strony mam wyjście. Okej. Tutaj, moi drodzy, mamy plan wygładzić ten calusi teren do murów. I jeszcze mury trzeba pobudować tam, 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 wokoło wioski. Tutaj mamy plan wygładzić całkowicie, tak jak tutaj jest, czyli tu. Żeby to po prostu było płaskie i żebyśmy mogli tutaj budować. Taki mamy plan i myślę, że to się zrobi. Bo my jak mamy coś w planach i coś chcemy zrobić, to od razu robimy. Tutaj mamy taką malutką, tutaj były zwierzątka, ale ich już było za dużo i je przenieśliśmy. Tutaj mamy teraz taką malutką, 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 ale ją trzeba będzie chyba zniszczyć. Coś tutaj zbudujemy. Jeszcze nie wiemy, co mamy budować, ale coś zbudujemy. Okej, i zwierzątka. No i tutaj ogólnie są takie domki, tam nikt nie mieszka. Villagerów w ogóle tu nie ma. Tam jest ich dom, jak już mówiłam w tamtym odcinku. Tutaj też mówiłam, co jest, tam mówiłam też, co jest. Zobaczcie sobie koniecznie tamten odcinek. Mamy fontanny, takie nieskończone źródełko wody, nie wiem, jak to się nazywa, taka altanka. Tutaj kiedyś mieszkał właśnie Paweł P., ale już tutaj nie mieszka i już tam nic nie ma.